Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pojawienie się kodu usterki P0513 oznacza, że moduł sterujący układu napędowego wykrył problem z identyfikatorem kluczyka immobilizera, co oznacza kod usterki P0513. Istnieją trzy różne elementy, które współpracują ze sobą w celu uwierzytelnienia tożsamości kluczyka immobilizera pojazdu. Obejmują one moduł interfejsu układu napędowego, PIM, moduł sterowania nadwoziem, BCM, i moduł sterowania układem napędowym, PCM. Jeśli tożsamość kluczyka nie jest identyczna z zaprogramowaną tożsamością, zostanie zapisany kod usterki i może zaświecić się wskaźnik usterki, co powoduje pojawienie się kodu P0513. Oto niektóre z najczęstszych przyczyn kodu P0513. Uszkodzony kluczyk immobilizera, słabe połączenie elektryczne komponentów immobilizera, uszkodzona antena immobilizera, uszkodzony moduł sterujący immobilizera. Jakie są objawy kodu P0513? Osoby, które mają zapisany kod usterki P0513 w swoim pojeździe, często zauważają, że świeci się kontrolka silnika, a także kontrolka bezpieczeństwa. Ponadto silnik może być trudniejszy do uruchomienia, a w ciężkich przypadkach może w ogóle się nie uruchomić. Jak mechanik diagnozuje kod P0513? Diagnoza kodu P0513 rozpoczyna się od podłączenia przez mechanika urządzenia skanującego do komputera pokładowego pojazdu. Sprawdzi on zapisane kody usterek i zresetuje kod. Po zresetowaniu kodu, mechanik będzie chciał przejechać się pojazdem, aby sprawdzić, czy kod powróci. Jeśli kod powróci, będą wiedzieli, że mają do czynienia z prawdziwym problemem, a nie fałszywym kodem. Następnie mogą zacząć szukać prawdziwych problemów, które mogłyby spowodować pojawienie się kodu, takich jak wadliwa antena immobilizera lub wadliwy kluczyk immobilizera. Mechanicy powinni zacząć od najprostszych potencjalnych problemów, a następnie zacząć je rozwijać. Typowe błędy podczas diagnozowania kodu P0513. Czasami mechanik może zignorować fakt, że błąd jest w rzeczywistości spowodowany problemem z kluczykiem immobilizera. Zamiast tego może przyjrzeć się cylindrowi zapłonowemu, ponieważ pojazd ma trudności z uruchomieniem lub w ogóle się nie uruchamia. Może się zdarzyć, że po wymianie cylindra zapłonowego kod nadal będzie wyświetlany i pojawi się inny problem. W większości przypadków problem dotyczy kluczyka. Jak poważny jest kod P0513? Kod P0513 może być naprawdę bardzo poważny. W niektórych przypadkach jedynym problemem może być kontrolka check engine lub service engine, która włącza się powoli. Jednak w większości przypadków problemy są nieco poważniejsze. Ludzie mogą mieć problemy z uruchomieniem pojazdu, a w niektórych przypadkach w ogóle go nie uruchomią. Brak możliwości uruchomienia pojazdu oznacza brak możliwości wsiadania i wysiadania, brak możliwości odebrania dzieci, brak możliwości zrobienia zakupów spożywczych i wiele więcej. Dlatego bardzo ważne jest, aby jak najszybciej rozwiązać ten problem. Jakie naprawy mogą naprawić kod P0513? Oto niektóre z najczęstszych rodzajów napraw i poprawek dla kodu P0513. Zeskanuj system, zresetuj kody, a następnie uruchom pojazd, aby sprawdzić, czy kody powrócą. Wymiana kluczyka immobilizera. Przetestuj cylinder zapłonu, jeśli problemem nie jest kluczyk immobilizera. W razie potrzeby wymień cylinder zapłonu. Dodatkowe uwagi dotyczące kodu P0513. Kod usterki P0513 może powodować poważne problemy dla kierowców pojazdów. Jeśli nie uruchamiają się lub trudno je uruchomić, jest to ogromny problem, który należy jak najszybciej naprawić. Ten kod, jak również każdy inny kod zapisany w pojeździe, powinien zostać sprawdzony przez mechanika i naprawiony.